Witamy Was serdecznie na drugim dniu turnieju osu Standard organizowanym przez OsuPoli na targach Cracow Game Days. Witałem się z Wami Puszek oraz...
Blondas, dzień dobry, dzień dobry.
E, co my tu mamy za meczyk teraz? E, Wilchq Pajwoj, do którego właśnie przechodzimy. Gracze już zaczęli e, pierwszą mapkę.
No, chciałem jakiś wstępniak powiedzieć, no ale nie ma na to czasu. Zaczynamy od Frightmare. Znowu Wilchq gra pierwszą mapę Frightmare. Jak wczoraj. Jest to dalej ostatni mecz w sumie na tym pulu B O siedem. Warto też wspomnieć, że to jest dolna drabinka, także osoba, która przegra ten mecz, już odpada z turnieju, na dobre.
Hej. Tutaj widzimy, Pajwoj zmisował.
No tak wcześnie strasznie Pajwoj z misem. Nie wiem, czy to jest pik. W tym momencie już ciężko mi naprawdę zgadywać. Bo z jednej strony mógł to za-, y, wybrać Pajwoj, ponieważ Wilchq nie jest fanem tak szybkiego A R, ale z drugiej strony Wilchq wczoraj zagrał tą mapę świetnie, więc to też mógł być jego pik. Pajwoj raczej by streamówki nie pikował.
No, podobała mu się, no to sobie piknął. <laughs>
Póki co Pajwoj z kolejnym misem, sto combo temu. Tutaj mamy st-, pierwszy streamowy part. Póki co Wilchq bardzo stabilnie, prawie dziewięćdziesiąt dziewięć A C już w tym momencie. U Pajwoja trochę gorzej, seteczki. No nie wygląda to, jakby to był jego pik, naprawdę.
Przechodzimy do drugiej połowy mapy. Pajwoj smutny.
Smutna buźka.
Nie wie, co się dzieje. Znaczy może wie, ale Wilchq bardzo, bardzo do przodu z punktami.
No Wilchq musi na następnym ciężkim parcie zmisować co najmniej raz, żeby Pajwoj w ogóle miał szansę go dogonić. A Pajwoj musi trzymać swoje combo już do końca.
Jednak myślę, że szanse na taki comeback są dosyć nikłe.
No, to prawda, szanse są znikome, no ale nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Slidery trafione. W tym momencie mamy drugi stream part, trochę cięższy niż poprzedni. No i właśnie i Pajwoj, i Wilchq.
I misują.
Szkoda, gdyby tylko Wilchq zmisował, Pajwoj mógłby nadgonić. Natomiast no, Pajwoj tutaj w tym momencie już na sto procent nie ma szans na powrót.
Już prawie koniec mapy.
Trzymają dosyć równe combo, więc myślę, że definitywnie, jeśli Wilchq nie failnie, na, na co nie wygląda, to pierwsza mapa wyląduje na jego koncie.
No na tej mapie też nie ma za bardzo już gdzie failować, więc możemy spokojnie dać już mu punkcik, zapisać mu ten pierwszy punkt. Miejmy nadzieję, że znowu nie zobaczymy wyniku cztery zero, byłoby to trochę smutne.
Jednak po tym meczu od razu zobaczymy mecz yy, Łabuf Wolf i mister Boom.
Uuu, to będzie ciekawa rzecz do zobaczenia.
To będzie bardzo ciekawa rzecz do zobaczenia. I Wilchq z Eską. Czyli jednak tam był slider break.
I to jednak był slider break, tak, tak. No, póki co Wilczka całkiem niezły performance.
To, y, to był pick Wilczka, to detka.
Pick Wilczka, no tak też myślałem. Monologic Pajwoj piknął. Także mamy Hiddena, to tak? Monologic to był Hidden?
Tak. Tak mi się wydaje.
Nie chcę, nie chcę go pomylić z tym no-modem kolorowym. Nie, to był Hidden, to był Hidden.
Tak, jest to z Hidden.
Pikowanie Hiddena na Wilczka, no to to jest odważne posunięcie.
A może Pajwoj czuje się pewnie.
No Pajwoj też Hiddeny bardzo lubi, dużo gra. Natomiast już na początku z pierwszą setką.
Mapa, widzimy, ma trochę jumpów, na których jednak ze sto procent A C C trzyma się Wilchq.
No mapa się jeszcze tak naprawdę nie zaczęła, bądźmy szczerzy, to jest dopiero pierwszy part mapy. Dymy zobaczymy za chwilę. Byłbym zdziwiony, gdyby ktoś z nich tutaj misnął w tym momencie.
No zawsze może się rączka jakoś powinąć.
Mapa nam się rozkręca. Jak misować to tutaj, póki co obaj gracze trafiają jumpy. Wilchq gdzieś tam setkę zaliczył. Ale póki obaj mają combo, to jeszcze nic nie jest przesądzone. Połowa mapy za nami. Póki co tylko o te dwie setki wygrywa Wilchq.
No tutaj jest bardzo równy.
O, można powiedzieć, że Pajwoj wie, dobrze wiedział, co pikuje. Naprawdę wysokie A C C z jego strony. Wilchq, no, ma wyższe, ale, ale powoli je traci. Różnica między nimi jest dosłownie marginalna. Tutaj każda setka, każde kółko ma znaczenie w tym momencie. Pajwoj setka.
Obaj gracze trzymają.
O Wilczku też parę setek tutaj widzę. Pajwoj z wyższym A C C na ten moment.
Oho. Czyżbyśmy mieli zobaczyć A C C Wars? Chyba pierwszy raz na streamie, czy nie widziałem wczorajszego mecz, meczu Wilchq z Wilkiem, także to nie mogę powiedzieć, ale ja jeszcze nie widziałem na tym turnieju na pewno.
Na pewno były close wyniki.
Tutaj w tym momencie gracze dosłownie biją się na to, kto zrobi więcej setek. A koniec mapy jest dość wolny, także tutaj jest gdzie setkować. O, no już nie ma gdzie setkować. Pajwoj wygrywa Hiddena na Wilczka o jedną setkę?
No, coś takiego, ale
Jedną setkę, dokładnie tak.
A C C Wars.
No i set, y, Wilchq jeszcze zgubił z tego co widzę jeden slider end, więc to miało też dość spore znaczenie, bo nie dostał full punktów za jednego slidera. Dodatkowo do setki oczywiście. Także bardzo dobry pick ze strony Pajwoja. No nie wiem, gdybym ja wygrał z Wilczkiem na A C C na Hiddenie, to na pewno byłbym dużo spokojniejszy w tym momencie.
Byłbym z ciebie dumny.
Co widać chyba u Pajwoja na twarzy.
Następna mapa.
Pełna melancholia.
Wilchq pikuje Invisible.
Invisible.
Czyli jest to H R K.
To jest Hard Rock i to jest dobry pick na Pajwoja. Pajwoj nie jest graczem, który czuje się komfortowo na wyższym A R, co po pierwsze było już dać na Frightmare. A na Hard Rockach też.
Coś tam kiwa, coś się cieszy. Podejmują tutaj jakąś radosną konwersację.
Czyżby Wilcz, Wilchq chyba skraszował w ogóle, bo widziałem, że zniknął nam tu na chwilę. Także wszy-, wszystko po staremu.
Rzeczywiście coś...
Turnieje w osu jak zwykle. Wszystko działa tak, jak powinno.
A, ready nie był i wystartował. No proszę.
Mm, czyli to o to chodziło, no.
Za wolno się przygotowuje. O, widzimy, że... No. Widzimy, mapa startuje.
No to jest typowa mapa Natsumerin. Parę streamków, jakieś tam jumpiki, dużo sliderów. Raczej takie flow, jakie widzielibyśmy w większości starszych map. Bardzo przyjemna mapa do grania, natomiast zobaczymy, jak poradzą sobie zawodnicy. Jest to pick Wilczka, który zdecydowanie się pewniej czuje. Pajwoj już na samym początku z paroma setkami.
W ogóle <clears throat> ciekawe jest to, jak rozmawiałem z Boomem, że on czasem lubi sobie parę setek na początku mapy. Wtedy się czuje pewniej. Nie wiem, czy jeszcze któryś z graczy ma tak...
No, sam stosowałem strategię Miss na początku, żeby się odstresować, ale uznałem, że gra nie warta świeczki, bo i tak się dalej stresuje, ale no może niektórym to pomaga.
No ale póki co obaj gracze na F C.
Ale to Wilchq ma sto procent A C C.
No Pajwoj może tylko liczyć na to, że omsknie się myszka Wilczkowi.
Oj, mis, mis od Wilczka.
No właśnie, właśnie na to Pajwoj czekał na tej mapie. I jeżeli teraz on utrzyma combo, będzie to kolejna mapa dla niego.
Możemy też przypomnieć, że wczoraj e, Pajwoj wygrał na Waxona mecz w Losers Brackecie.
I to do zera.
I to do zera.
Także Pajwoj jest zawodnikiem, na którego warto uważać, zwrócić uwagę.
Taka, można powiedzieć, cicha woda.
No, dokładnie tak. Pajwoj dużo gra turniej, natomiast yy, nie jest jakimś super znanym zawodnikiem. Ale że tak dobrze mu pójdzie na lanie, tego się nie spodziewałem. Granie tak dobrze w tych warunkach nie jest wcale takie proste. A Pajwoj dalej trzyma combo, to już pięćset na jego koncie. Przewaga rośnie.
Gdzieś tam ucieka Wilczkowi z, z wynikiem. Jeśli teraz misnie, to naprawdę może się odwrócić mocno szala.
Dwie trzecie mapy za nami. Póki co Pajwoj nie wydaje się misować. O, no, <laughs> Pajwoj z misem.
O! To żeś powiedział!
Pajwoj z misem. Wilchq ma do nadrobienia jakieś osiemdziesiąt tysięcy punktów, co jest bardzo do zrobienia.
Pajwoj po misie jeszcze kliknął trochę pięćdziesiątek, co też strasznie na pewno mu utrudniło.
Ma na tyle czasu. No i A C C jego też mu sporo zaniża skora. No, misuje po raz kolejny, prawie sfailował.
O! Czyżby się chłopak zestresował?
Wilchq odbija pierwsze miejsce na tej mapie.
Cóż za comeback.
No całkiem niefortunna sytuacja dla Pajwoja z tym misem. Był już na wygranej pozycji, niestety omsknął mu się, omsknęła mu się, omsknęła mu się ręka, co wykorzystał Wilchq, który już ma przewagę sto tysięcy punktów ponad.
I wygrywa tą mapę.
No ale jest to też pik Wilczka, także to jest, tego powinniśmy się spodziewać, że gracze będą wygrywać swoje mapy, które wybierali. I póki co tak jest, mamy dwa do jednego dla Wilczka i teraz czas na pik Pajwoja.
Jestem ciekawy, na co się zdecyduje.
Hmm, myślę, że może tutaj zaatakować jakimś no-modem albo hiddenem, to jest jego arsenał zdecydowanie, na którym się czuje najpewniej. Free modów w tym pulu chyba jeszcze nie ma, o ile dobrze pamiętam.
Nie, są dopiero na B O trzynaście.
Tak, także free mody, no mody i hiddeny to, to, to są rzeczy, z których on najczęściej pikuje.
Z tyłu można zauważyć świetnych zawodników yy, z Mani.
Arkitek, widać skupienie, klika te swoje cztery klawisze. Tak, nie byłem przekonany na początku do manii, ale teraz tak patrzę.
Mania spoko. Ogólnie V S R G gierki to jest spoko sprawa.
Chyba, chyba spoko.
Mamy pik, czyli jednak Pajwoj poszedł w detkę. Kata Omoi no Bigaku, wolniejsza senia, dwieście dwadzieścia B P M. No jestem trochę zaskoczony, ale może chłop czuje się pewnie na tej mapie. Zobaczymy.
Chłop co robi?
Mapa ma bardzo dziwne jump patterny. Obaj gracze mają problemy z trafieniem ich celnie, natomiast nikt nie misuje.
No myślę, że początek mapy spokojny.
Warto wspomnieć, że Pajwoj swego czasu grał na myszce, także może, może pomyślał, że na tej mapie patterny nie są wygodne do grania na myszce. I w ten sposób chciał zrobić kontrpika na Wilczka, ale...
A kto wie, może sobie teraz zamienia tablet, myszka, tablet, myszka.
No, ja stąd nie widzę. Ale no, nie wiem, nie wiem.
Pajwoj, duży chłopak, to ciężko zauważyć troszeczkę <laughs> jego stanowisko yy, z naszej perspektywy. Ale może pan kameraman pokaże nam jego stanowisko po tej mapie.
O... Póki co mapa, połowa mapy za nami, obaj gracze trafiają wszystkie duże jumpy. Natomiast Pajwoj z y, trochę lepszym A C C póki co jest na prowadzeniu. Po raz kolejny mamy sytuację, w której każdy miss tak naprawdę przesądzi o wyniku tej mapy. A przed nami jeszcze jedno K I, na którym będzie gdzie misować. Uwaga, Pajwoj, Wilczku też!
Oj, właśnie. Obaj!
Wilczku troszeczkę wcześniej, także będzie miał te dziesięć combo więcej, natomiast A C C dalej jest lepsze u Pajwoja i myślę, że to będzie miało teraz największe znaczenie.
Coś się dzieje. Swoje piki widocznie mają na tyle opanowane, że... O, chociaż tutaj jeszcze może się coś zdarzyć.
No to są największe jumpy, ale mapa właśnie nam się skończyła i Pajwoj wygrywa o dwadzieścia cztery tysiące punktów tak naprawdę na samo A C C, gdyż różnica w combo jest tak nieznacząca. To jest dosłownie dziesięć combo.
A więc mamy dwa dwa.
Pajwoj zadowolony, zadowolony ewidentnie. Zobaczmy, na tablecie gra chłopak.
To chyba jest... Nie wiem, co to. Ale myślę, że tablet jakiegoś gorszego sortu. <laughs>
Łakomik? Łakomik.
Ja polecam bardzo Hujony. Bardzo, bar, bardzo przyjemne tablety.
Mój pierwszy tablet to był Huion, ale wtedy jeszcze nie było tych sterowników fajnych bez input laga i nie grało się na nim aż tak dobrze. Natomiast teraz to, teraz to można śmigać.
Przypominamy również, że firma Huion e, sponsoruje nagrody dla zwycięzców naszego turnieju.
I mamy no mod. Forward.
Forward, o, czyli naj, najdłuższa chyba mapa w pulu. Jumpy, jumpiki.
Jumpy, jumpiki.
Jak wczoraj mówiłem, skok, skoki i jumpy, skoki i jumpy.
Sobie trochę chłopy poskaczą.
Dość nudna mapa ogółem, natomiast testuje consistency na, na jumpach.
To chyba z wszystkich puli moja ulubiona mapa, jeśli chodzi. Znaczy głównie przez może muzykę, ale ja lubię takie...
Co kto lubi? Muzyka jest dobra, natomiast sam, sam, ma, samej mapy fanem nie jestem, ale nie powiem, że ogląda się ją dobrze.
Tak jak mówiłem, poskakać sobie można. Zobaczymy, kto w tym skakaniu jest lepszy. Na razie Wilchq ze sto procent A C C. Chociaż Pajwoj wcale nie jest jakoś bardzo gorszy i nadrabia.
Pajwoj trochę z tyłu. No to dopiero trzysta combo mapy. Zaraz będzie pierwszy tak naprawdę trudny jump part. Póki co przerwa. I druga przerwa.
Czy może trzecia?
Teraz zaczynamy konkurs Puchar Świata w skokach narciarskich.
Aj, chyba nie. W skokach do kółka.
Uwaga, jump part.
I ja skaczą jak zawodowcy.
Żaden z graczy nie stracił combo na tym parcie. Teraz slidery i Pajwoj urywa.
A i Pajwoj zmisował. Kolejny mis i pięćdziesiątka.
Misuje slidera. No te ślizgacze tutaj są... Nie wybaczają błędów. To na pewno. No ale to pick Wilczka, także to jest mapa, którą on teoretycznie powinien wygrać.
Jak tak dalej pójdzie, będziemy tutaj mieli tiebreakera.
Ale Wilchq misuje, gubi się też na sliderach. I teraz Pajwoj ma przewagę combo, a przewaga w punktach jest na tyle niewielka, że mógłby to jeszcze odrobić.
Niedługo będzie połowa mapy za nami.
No teraz bardziej e, relaksujący tak naprawdę part. Mniejsze jumpy, sliderki. Idealne miejsce, żeby ponabijać sobie trochę combo. Gracze widzą, co się dzieje. Pajwoj wie, że jeżeli utrzyma combo, ta mapa będzie należeć do niego. Wilchq widzi, że jest z tyłu, jeżeli chodzi o combo. Że ta przewaga teraz jego będzie maleć i maleć.
Teraz powoli czekamy, aż rozkręci się festiwal skakania.
Co by tu powiedzieć, to nadal... Nadal czekamy, aż
Przewaga Wilczka cały czas maleje. Dla Pajwoja taki wolniejszy part teraz jest zbawieniem tak naprawdę. Gdyż ta, ta różnica punktów cały czas zbliża się do zera.
kolejna przerwa. I teraz...
Teraz, teraz
Teraz zacznie się. Teraz! Skaczcie, chłopy! Skaczcie!
ruszamy z jump partem. I to tutaj wszystko się wyjaśni, który z zawodników tak naprawdę tą mapę wygra. Uwaga, jumpy. Obaj gracze solidnie trafiają. Czas na slidery. Trafione przez obu graczy. Kolejne przed nami. Bez misów.
Pajwoj dogania.
Różnica jest coraz mniejsza, to już jest dziesięć tysięcy punktów. Slidery, jumpy trafiane. Pajwoj traci trochę A C C, dłużej mu zajmie od, od, odbicie prowadzenia. I Pajwoj z misem!
I Pajwoj zmisował!
Tuż przed tym, jak miał przejąć prowadzenie.
To już koniec hardparta? A nie, jeszcze, jeszcze slidery jakieś.
No nic już tutaj... No ale to już nie ma tak naprawdę znaczenia.
Ale...
Wilchq już odrobił całą stratę, którą Pajwoj wcześniej...
I ko znowu Pajwoj misuje.
Którą Pajwoj wcześniej próbował zmniejszyć. No gdyby...
No niestety, pogubi się już totalnie.
Gdyby nie ten slider, ten jeden slider.
Ten jeden slider. Mamy już koniec mapy. No. trzy, trzy, dwa.
Mamy trzy jeden. trzy dwa, przepraszam. trzy dwa.
Jeśli Pajwoj wygra następną mapę, to mamy...
No, Pajwoj musi przemyśleć swojego następnego pika, gdyż jest to jego ostatni pik w tym meczu. Kluczowym jest wygrać następną mapę, żeby doprowadzić do tiebreakera, gdyż Wilchq jest już na punkcie meczowym.
Śmiem... Patrzy, rozmyśla. Czym by go tu zaskoczyć? A, może tak. Wstanę. Co będę siedział? Idę. Gdzie on poszedł? A, dobra, ja pikuję to. I ty na tym teraz się wywalasz. Wilchq myśli. Hmm. Ty, dobra, dobra.
Dobra, spoko.
Gramy T B.
W porządku.
<laughs> Wszystko ugadane. Poka- Aha, pokaż pula, bo map nie znam. <laughs> No.
Mamy pik. To jest Tetala Taino Kodomotachi, mapa C S dwa. Bardzo duże B P M, szybkie slidery, nie, bardzo niewygodne jumpy na alternate, bądź jeżeli ktoś jest kozakiem na single tapie.
I mapa też nie jest jakoś długa, to jest dwie i pół minuty bodajże. I będzie co oglądać na pewno. To nie jest mapa pod Wilczka, zdecydowanie. To jest naprawdę nieprzyjemna mapa do grania na myszce. Myślę, że Pajwoj bardzo dobrze zrobił, pikując tą mapę, chociaż tak naprawdę wszystko wyjdzie w praniu. Póki co mapa powolutku, z wolniejszym partem leci.
No, na razie lecą równo.
I teraz, prawda, o ile dobrze pamiętam, jeszcze nie teraz. Za sekundkę rozpocznie się pierwszy trudny part na mapie. Pajwoj z pierwszą setką. Właśnie te patterny są dość niewygodne do trafiania na myszce, natomiast Wilchq elegancko je chwycił, tak samo Pajwoj. Duże jumpy, obaj gracze trzymają combo. Pajwoj trochę gorzej z A C C. Prawdopodobnie liczy na to, że jego przeciwnik zmisuje.
I też jest e, już połowa mapy, a nadal trzymają full combo.
No tak naprawdę najtrudniejszy jest ten następny szybki part. Jest naprawdę, nie wybacza błędów i wymaga ogromnej precyzji, pomimo tego, że to jest C S dwa, no trzeba tam nieźle machać łopatą.
Jak na razie to najmniejsze błędy mogą przesądzić o wyniku tej mapy. Widzimy A C C Pajwoja trochę mniejsze.
Piąteczki na rozluźnienie.
Czuję, że zaraz zacznie się imba.
Tak, teraz będziemy mieli małe spowolnienie mapy i jak, jak buchnie, to tylko raz. Najcięższy part teraz na mapie, uwaga. Czy zobaczymy jakiekolwiek misy od której, którejkolwiek strony? Póki co Wilchq na A C C jest, jest troszeczkę z przodu. Dwie setki ich dzielą.
Ale trzymają się, trzymają.
Wilchq trafia ten part na myszce, niesamowite to jest.
O, Pajwoj!
Ojej, jej, jej. I Pajwoj jest tym, który misuje po raz pierwszy. To jest prawdopodobnie koniec dla tego zawodnika w tym turnieju. Naprawdę, ta mapa i poprzednia były tak niesamowicie bliskie.
A Wilchq bezbłędnie. Ach, krzyczy z radości.
No, mi się wydaje, że Wilchq na pewno cieszy się z tej wygranej, ale też ma z tyłu głowy, że to było, jak to się mówi, too close for comfort. Te dwie mapy teraz to naprawdę były ledwo, ledwo, ledwo powiedziałbym. Tutaj tylko
Jeden slider break przesądził o wszystkim.
gdyby Pajwoj nie, nie zrobił tej pięćdziesiątki, przejechał do końca na trzysetkach, wygrałby tą mapę. No ale mamy wynik cztery do, do dwóch.
Mamy groźne spojrzenie. O nie!
To, to było niewybaczalne, to był niewybaczalny, jak to, to ten nowy taniec, tak? Jak on się tam nazywał? Ba, ba, da, ba, bada...
Nie mam, nie mam pojęcia, co, co, co się w tym momencie wydarzyło.
Ja nie chcę mieć o tym pojęcia może.
Troszeczkę, troszeczkę się wyłączyłem, że tak powiem.
<laughs>
E, ciężka, ciężka noc, ciężka noc.
Ciężka noc. A jak poranek?
A poranek, poranek to jak nowonarodzony, dosłownie.
Czy na śniadanie zjadłeś może jajecznicę na
Nie jadłem śniadania.